Dzień dobry, moi drodzy, witam was na moim kanale. Ja jestem Kinia, słuchajcie, jesteśmy już prawie po pierwszych. Uwa! O, wiesz, co byś zrobiła?
Ja przecież wózek jest...
Patrz, patrz, co by się stało.
Kinga, tyle jest wózek od twojego.
Nie, ja uratowałam, bo to tak na ukos szło.
Kinga, ty wiesz, że ciągniesz tył, a ja przód i to by była twoja wina, prawda?
Ale, ale ja tylko, ja nagrywam, patrzcie. Pierwsze zakupy, to trzeba upamiętnić, zrobić zdjęcia, nagrać pierwsze zakupy. Co się tutaj znajduje? Moi drodzy, zrobię wam haul zakupowy. A nie, nie zrobię haul zakupowego, bo nie mogę wam pokazywać mieszkania do następnego odcinka, ale słuchajcie, parówki, bułki do hot dogów. Chodź do kasy normalnej, co?
Keczupu nie wzięłaś!
O, a gdzie jest? Nie będę zaraz szukać keczupu. Bułki mamy normalne, czekolady, moi drodzy. Nie no, no są serki, mamy mleko, mamy kabanowski, picia. Proszę bardzo, patrzcie, zgrzewka napoi, mamy wodę, także jest naprawdę fajnie. Czego by nie mogłoby zabraknąć. Mamy mopa, to jest bardzo potrzebna rzecz. Yy, Nie, nie chcę energetyka, ja nie piję energetyków już, bo ja będę teraz gotowała, ja się będę teraz zdrowo odżywiała.
Wzięłaś parówki i hot dog.
No, dokładnie. Dobra, jesteśmy w mieszkaniu, słuchajcie, nic wam nie mogę pokazać, tylko pokazuję wam, ile tutaj worków stoi. To jest w ogóle nowa toaletka i idziemy teraz, ja już pomału sobie trochę w szafie układam. Szafę wam mogę pokazać, nic innego wam nie pokażę. Trochę pomału sobie y, układam bluzki, sweterki, tutaj jakieś komplety, zaraz spodnie, ale akurat wylosowałam worek z tymi sweterkami, także pomału je sobie układam. Dobra, y, mamy sweterki, kurde, bo patrz, ja sobie tak rozłożyłam, że tu są bluzy, tu są bluzki, tu są takie bez kategorii, czyli takie swetry, a tu są jakby takie komplety i sukienki, więc teraz bluzę mam tutaj. Tyle ciuchów, a to jest jeden worek. Czyli źle czy dobrze? Swetry.
Mm.
Źle czy dobrze?
Dobrze, zmieścisz się, no.
Zmieści się wszystko, nie? Tutaj będę miała spodnie. No i po jednym worku, w ogóle nie wiem, skąd to się wzięło.
Pewnie wrzucałeś wszystko z szafy i jak leci.
No. Widać mnie w ogóle?
Widać! <laughs> No co?
Dobra, idę po kolejny worek. Patrzcie na to, jakie stare spodnie. Pamiętasz, kiedyś były takie modne, takie odblaski.
No.
A ja je tu wzięłam i o, w ogóle one są takie ocieplane, że jak je nakładacie, to ciepło w dół. Tyłek jest. Nie no, bo one są takie bardzo ocieplane, więc ja je zakładam, kiedy idę na sanki. A w tym... O, pójdziemy na sanki w tym roku? Ja mówię do ciebie, do kamerzysty.
Nie ma. Okej, nie wiem, czy będzie śnieg.
Ja trzymam tak tą kamerę, żeby ci nie spadło.
<laughs> No.
Ja mam nadzieję, że będzie w tym roku śnieg. O Jezu, w ogóle organizuję imprezę Halloween, wiesz?
Gdzie?
Na chacie. A gdzie?
A.
Chcesz przyjść?
A będą przebieranki?
No, bez przebieranek nie wpuszczam. W ogóle nie ma takiej opcji. Bo mam taką, nie wiem czy widziałaś, mam taką piniatę, taką dynię.
Pasi.
Także ona też będzie do rozbijania, że będą zakrywane oczy i będzie do rozbijania ta piniata. Przysłała jej kij nawet do niej. Jakie spodnie ładne, zobacz. Skąd ja takie spodnie mam?
Pamiętam je.
Dobra, układamy te spodnie. Jak będzie jakiś, jak to się nazywa? Nie etap, tylko jak będzie jakiś...
Inna część, inny...
Nie, ej, jak będzie tak, że ja teraz tutaj robię.
Inna kategoria?
Nie, ej, jak ja tutaj robię postęp, postęp!
No. Okej.
Gdy będzie jakiś postęp, to do was wrócę. Dobra, pora wam pokazać, jak w tej szafie jest ułożone, także otwieram. Ojejku, już nie jest tak ładnie, jak było. Nie no, troszeczkę jest pogniecione, ale uwaga, dobra. Tu są piżamki i tutaj jest taki strój po domu, więc sobie tak go na bok położyłam. Dalej mamy spodnie i nie wiedziałam w ogóle, że mam tyle par spodni. <laughs> Bluzy i tutaj na górze komplety. I patrzcie, to jest praktycznie, znaczy to nie jest moja cała szafa z domu, tylko takie rzeczy jesienno-zimowe, nie? Znaczy, no wiadomo, za tymi bluzkami tutaj mamy też dalej, tutaj mamy drugi taki sweterkowy, ale patrzcie na to, co jest najpiękniejsze. Uwaga, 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 tu piżamki i otwieramy tą szufladę. Aaaa, Boże, jak to pięknie wygląda, Jezu. Czy wy to widzicie, te ułożenie? To jest przepiękne. Tak pokazuję wam majtki. <laughs> Nie no, to jest przepiękne, przecudne. No i lecimy w dół, jeszcze jedną szufladę. Tutaj mamy majtki i skarpetki, nie. Tutaj mamy, aha, tutaj mamy same majtki, tyle mam majtek, dobrze. I tutaj mamy staniki i skarpetki i otwieramy tutaj. I tutaj tak samo pełno Victoria's Secret. Mamy tutaj dwie pary bodów, czarne, białe. No i tutaj mamy staniczki z Victorii. Tak, mam dwa takie same, znaczy nie, nie takie same, bo są to po prostu dwa różne modele, a kolory te same. No i tutaj jakieś inne staniczki, no i skarpetki. Grube, a chudych nie mam, chudych. No normalnych, słuchajcie, muszę nakupować, bo mi się zawsze gubią. Tak wygląda moja szafa. A no i zapomniałabym jeszcze, słuchajcie, ja mam drugą część szafy, zapomniałabym. Tutaj, słuchajcie, mam porozwieszane. Proszę bardzo, mamy dresy, mamy tutaj jakiś kombinezon Juicy, zawinięty jest, kolejne dresy, dresy, tutaj komplet Juicy, szlafrok, no trochę tutaj tego jest, ale mówię, zabrałam tylko z domu praktycznie te jesienne rzeczy, żeby na razie sobie tej szafy nie zawalać. Jestem, słuchajcie, w starym domu, można już powiedzieć. Pusto. Przyjechałam, bo jeszcze tutaj zostało rzeczy, jeszcze wiecie, jakieś buty, tam w garderobie nawet zostało, a to opaski właśnie jeszcze, a to jakieś pościele. No i co, jeszcze pomału to złożę. Dziwnie to wygląda. Jeszcze te dynki muszę, co ozdabialiśmy pokój na jesień, to też zabiorę, w salonie sobie je położę. Od nowa w ogóle będziemy dekorowali na jesień i jeszcze na Halloween, Boże. Ale będzie odcinków, słuchajcie, ale będzie odcinków. Dobra, złożę te ostatnie rzeczy i jedziemy układać w łazience kosmetyki. Masakra. I pokażę wam, jak wyszło z tą szafą. To jest pierwsze pudło, ono mi jeszcze stoi w salonie, słuchajcie, bo ja kosmetyków jeszcze nie układałam. Włożyłam mgiełki, mgiełka do twarzy, tu jeszcze była taka jakby jedna siatka, zaraz wam pokażę, z kosmetykami. Ją wyjęłam, bo przed chwilą się pomalowałam i kurczę, mam nieułożone jeszcze kosmetyki, więc po prostu szybko, na szybko szukałam jakby z tego kartonu rzeczy, któ-, wiecie, których używam na co dzień do makijażu, bo już wam pokazuję, jak to wygląda tam. Jedna siatka wygląda tak, tutaj są te organizery moje, ale mam małą toaletkę, więc nie wiem, czy to się zmieści. I po prostu jest tak nawrzucane. Tu perfumy, tu jakieś kosmetyki. Tutaj dalej następna siatka i pod tymi paletkami jest pełno też kosmetyków wrzuconych i ja z tych kosmetyków, o, nawet to nie ma opakowania, musiałam wybierać, szukać tych, których używam na co dzień, także chwilkę sobie na tym spędziłam. Tu już wyjęłam, postawiłam na toaletkę taką blaszkę, blaszkę, no tam taką tackę, na której stały perfumy. Jeszcze jej nie myłam ani nic, bo dopiero ją wystawiłam z siatki, a na tej toaletce stoi tylko, kurczę, jeden perfum i ona jest maleńka. Ona nie jest duża, ma lustro, ma dwie półki i wiecie, nie pokazuję wam teraz nic zasłon ani nic, żebyście mieli takie zaskoczenie przy oglądaniu filmiku apartament tour. No i mówię, stoi tylko jeden perfum, który teraz używam. I tak wyglądał mój kosz na pranie przez pierwszy dzień, ale już kupiłam, słuchajcie, nowy, nie reklamówkę z Action, ale taki <laughs> normalny kosz na pranie, ale to wszystko wam pokażę w odcinku z dekorowania. I też w apartament tour zobaczycie, ale tak dokładniej w dekorowaniu. I dzisiaj się musimy zająć, słuchajcie, oto tym pudłem. Ja tutaj część kosmetyków już dla was powykładałam z rozdania na Instagramie. Zapraszam was na Instagrama Kinia Wiczynska, taka sama nazwa jak na YouTubie, bo tam właśnie jest dużo, dużo rozdań, bardzo często robię. Staram się jak najczęściej. No i co, po prostu żebyście sobie wzięli udział, wygrali sobie kosmetyki za darmo. Bo ja mówiłam, że właśnie z tych, których znajdę podczas przeprowadzki, których nie używam i są nowe, ale też nie mogłam się powstrzymać i zrobiłam zamówienie, kupiłam wam po prostu jeszcze nowe kosmetyki. Także fajnie, lubię wam robić takie rozdania. A w szafce w łazience na ten moment ułożone, nawet nie ułożone są, wiecie, chemia do domu. No i tutaj wyżej mam pudełka, kurczę, które też muszę rozłożyć i właśnie te rzeczy z tego pudła poukładać. Tutaj jakieś, nie wiem w ogóle o co tutaj chodzi, dlaczego tu są te rzeczy, ale są, nie wiem, po prostu z przypadku. To jest tonik, to jest maseczka, to jest do mycia twarzy, tam jest jakaś maseczka, no. Ale mam dużo, dużo, dużo miejsca. I mam tutaj kosmetyki, które znalazłam, którymi się używam na co dzień, tak sobie, wiecie, poukładałam w tej łazience, w tej półeczce, zanim nie będzie ułożonego wszystkiego, wiecie, tak fajnie w toaletce. No i wszystkie pędzle wywalone razem, no. Takie najpotrzebniejsze rzeczy wyjęłam. Dobra, najpierw słuchajcie, sobie porozdzielam, typu, o na przykład tutaj odżywki do włosów, że włosy, tutaj maseczki, tutaj i w takie kubki i potem sobie to poukładamy właśnie do tych regałów, to się nazywa regałów, do tych pojemniczków, no, segregatorów. O, brakowało mi słowa, do segregatorów, żeby mieć tak, wiecie, wszystko poukładane. Tutaj coś do opalania mamy, tutaj w ogóle, o, to, to jest fajna seria z The Body Shopu, takie do spania, że Jezu, znalazłam to w końcu! Zgubiłam tą mgiełkę, przysięgam wam, miałam, znalazłam mgiełkę do ciała, a nie miałam właśnie do poduszek. To jest taka mgiełka do poduszek, psikamy nią, ona jest taka lawendowa przed spaniem, a wiecie, lawenda, że ułatwia zasypianie, także mega fajne to jest, to jest taka cała seria. Bez gadania biorę się do pracy i posegreguję to wszystko. No i co, nie mogę wam tak pokazywać, znalazłam kąt białej ściany, więc przybliżam tak na twarz, muszę tutaj wytrzeć to od rzęs. No mówię, chcę, żebyście mieli po prostu niespodziankę. No i co? Układam. Dobra, rozdzieliłam sobie te kosmetyki grupami i teraz tak, to dalej, tu jest odcięcie, tutaj mamy maseczki, płachcie i takie nakładane. Tutaj mamy rzeczy do kąpania się, do ciała, tutaj mamy kosmetyki do twarzy, tutaj mamy do włosów, tutaj w ogóle są takie, które nie mają kategorii, więc są wszystkie razem i płyny micelarne. I przyniosłam takie koszyczki, takie segregatory i będziemy teraz w nie wkładać. I musimy odkurzyć tu. Uwaga, test, czy to się zmieści? Czy to...
Nie. Dobra, słuchajcie, jakoś, no nie, serio nie zmieści się. To musi być tak, mama tam kurczę odkurzaczem. Musi być tak i teraz poczekajcie, to się zmieści tutaj. I teraz te małe mas- maseczki ułożymy wszystkie. Nie, bo tutaj to już wychodzi, czyli nie możemy takich ułożyć. No dobra, weźmiemy sobie obok. Proszę bardzo, jaka segregacja. No i co? A mamy jeszcze tutaj to duże, a to się nie zmieści, nie? Kurczę, brzydko tak to będzie wyglądało. Czy tak? Tak o? Nie wiem. No tak o i dalej to? Nie, kurczę, dobra, zaraz zobaczymy z tym, ale to poukładamy sobie tak niżej. Hmm, ja chcę mieć ładnie poukładane. Kurde, nie wiem jak to ładnie ułożyć, wiecie? Żeby tutaj z tym dużym, czy to dać tutaj? Nie wiem jak to zrobić. Dobra, pierwszy koszyczek mamy tak i teraz tak, te opaski mamy tutaj. Mamy Foreo, pod Foreo jest maseczka z Nacomi. Tutaj mamy z Glam Glow, tutaj mamy z Originsa, z The Body Shopu i tak to wygląda. I z tych takich w płachcie włożyłam tutaj tylko te z Foreo, bo te kurcze nie wiem gdzie mi się tu zmieszczą. Także tak to wygląda, a te po prostu w płachcie będą obok. Teraz bierzemy te do twarzy i co? I tutaj myślę, że o, na przykład te Foreo to oczywiście też musi być tu z tyłu. Tak to zrobimy, tak to ugramy, tak będzie dobrze. Obok tutaj damy z tyłu krem aloesowy z Evelina, na to damy te serum i co? I teraz te trzeba tutaj poukładać. Tutaj mamy w kartoniku, także postawimy je tutaj obok. No i tak trzeba będzie tutaj sobie poukładać. Tutaj mgiełka do twarzy, ja jej tak praktycznie nie używam, więc ona może być tutaj z samego tyłu. No i dalej sobie te serum. Cały czas mówię to serum, te serum. Tutaj mamy z Fluffa i reszta po prostu tutaj w kółeczku, w kółeczku, w prostokącie. Zrobiłam jednak tak, że tutaj zmieściły mi się y, maseczki. Trochę, w ogóle parę ich mam, miałam ich tak zawsze mega dużo. Y, zawsze kupowałam albo dostawałam od firmy, miałam po prostu ich mega dużo, ale zaczęłam robić te rozdanie właśnie dla Was na Instagramie i po prostu jak Wam powysyłałam, to mi zostało mało akurat. No i tak to wygląda teraz ten segregator. Tutaj mamy te kosmetyki, w ogóle ogółem te wszystkie kosmetyki, które tutaj e, organizujemy, to są z tej takiej dużej półki. Tej, co była obok toaletki, taka długa, długa od ziemi do podłogi, od ziemi do podłogi, od ziemi e, do sufitu taka długa półka, to właśnie te wszystkie kosmetyki są stamtąd. Bierzemy się teraz do rzeczy do kąpieli i tutaj na końcu mamy kulę do kąpieli, ale kurczę, ja mam taki cały słoiczek ich w domu, a te po prostu były osobne. I co, z The Body Shopu taki balsam, dalej mamy peeling. To jest peeling w ogóle, czy to nie jest peeling? Tak, peeling, no boże, myślałam, że to już nie jest peeling. Po kolei te żele. Ogółem na tej półce nie miałam ich jakoś dużo, jak widzicie, więc fajnie, a reszta po prostu co miałam jakby w łazience, to poukładałam już sobie w łazience, także to zobaczycie, <laughs> mama tutaj obok mnie, także to zobaczycie już na dekorowaniu, na dekorowaniu, na meblowaniu, bo to będzie taki film ala dekorowanie, ala meblowanie. I teraz nie wiem, czy my to zmieścimy, oprócz tych płynów micelarnych to postawimy sobie dalej te kosmetyki, której kategoria nazywa się, mama wiesz jak się nazywa kategoria tych jednych? Wszystko naraz wrzucone. Ej, ale dobra, poczekajcie, bo te płyny micelarne tu się zmieszczą. No spokojnie one tu wejdą. I dalej wejdzie to wszystko. Wejdą, bo to są takie stojące. Wejdą. No i dobra, i się pięknie zmieściło, jeszcze jest miejsce, także fajnie, bo tylko na te rzeczy potrzebowałam segregatora, bo resztę to tam sobie jakoś inaczej ułożę, a te żeby sobie po prostu stały na spokojnie, co wzięłam z tej szafki. No i włożyłam to już do szafki i tadam, tutaj są dwa i tutaj są trzy, bo tutaj będą mgiełki z Victoria's Secret i tą chemię jeszcze poukładać i mamy tutaj troszeczkę w tej szafce już porządek z paroma rzeczami, ale fajnie, bo ona jest naprawdę Bardzo mocno pojemna. I jeszcze tutaj, więc fajnie. A patrzcie, za tymi jeszcze segregatorami mamy miejsce. Mega, podoba mi się to. Także co, teraz żegnam się z wami. Przeprowadzka pełną parą. No i co, co jeszcze zostało? Buty zwieść, torebki, ale mówię, z tego będą vlogi. Tutaj taki pierwszy vlog przeprowadzkowy za nami. Także część pierwsza przeprowadzki za nami. Mam nadzieję, że taki vlog wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. No i co, zostawcie subskrypcję na kanale, bo widzimy się już niedługo. Pa!